Tam no zarośnięte, no strasznie, nie? Jechałby, ale to bez sensu. Na styk Sławek przechodzisz swoim między brzozami tutaj.
Wiem, wiem. <laughs>
Złamało się to, co przejechałem?
Tak.
Tak.
Bo tamtędy za ciasno przedtem było.
No.
O, jakiś ten Polaris wyłonił się z lasu.
A był to jeden.
Tam pniaczek, pniaczek.
Ja czekam, uwagę. No i tu gdzieś kurier w prawo, nie?
Tutaj, nie?
Tak.
Czekamy? Jeden jedzie, czy co?
Już jadę też ostatni.
Na razie jest droga normalna, nie?
Na razie, na razie jest, na razie jest okej.
Na razie jest normalna droga cały czas. Prawie normalna. A to też jest dzicz.
Okay. I tam właśnie było identycznie, nie? Ganz nic. Powolutku.
Tu jest coś, jest, jest, jest. Tutaj jest.
No to tak jak mamy iść.
Teraz gdzie?
Delikatnie w lewo, tak jak my mamy odbijać? No jest tam droga jakoś tam, ja ją widzę. Widzisz tam? Kolejki dwie dalej? Jest tam już ścieżka dalej.
Tak, bo tu też jest.
E,
Jakaś droga?
Tu jest.
wiesz co, w prawo tak jakby mamy się kierować. Chociaż czekaj, tam jest żółty szlak.
Tu, tu jest i tu jest.
To w prawo chyba mamy jechać. Czekaj, czekaj, w prawo, no. Jak nie, to najwyżej potem spróbujemy tędy, ale jedź w prawo.
O kurwa, co tam jest?
Pniak na no, metr kurwa, żeś wybrał.
Tu jest, niby droga jest.
No to...
Chociaż tamta była taka wyraźniejsza chyba, bo ta się już znowu kończy.
To, to, to najwyżej się wrócimy, nie? Tam do, do lewo ma iść teraz gdzieś za niedługo. Nie wiem, czy kurier nie pomyliłeś, wiesz? Wydaje mi się, że w lewo powinieneś pojechać.
Tak, w lewo, lewo.
W lewo, tylko tu jest drzewo do ominięcia.
No. A tu... A.
No jedź pierwszy.
To jedź ty, jak widzisz trasę. Ja nie widzę na razie. Tak na czuja, nie?
No czuja, no.
Nie czuja.
Nie.
Tam jest, tam jest dzicz.
No, no nic, jadę.
Chyba tamtą jakbyśmy wybrali, to była bardziej przejezdna, nie?
Tak, chyba tak.
Nie wiadomo, jedźmy na razie tędy.
To... No, nie, nie, nie jedźmy tu.
Ale nie ma tu nic.
Tu nie, tu jest stop. Tu jest tyle.
Jeszcze chwila.
Ła, zgrzytnęło.
Spoko, spoko.
A tamta była taka bardziej widoczna, może jest szansa, że...
No.
Tam chyba dojedziemy prosto, nie?
Tak.
Tu i w prawo.
No, chyba no.
Prawo tam, nie?
Tu.
Tak, w prawo tam.
Tu chyba w prawo już nawet chyba możesz, nie?
Gdzie tutaj?
Chyba tak.
No to ona też, kurde, taka widoczna jest, że zaraz się kończy.
Jedź, jedź.
Nie, ja zamykam.
Eee, tu jest, tu jest w prawo
Musimy całkiem w prawo odbić, bo to nie jest to.
Jeszcze kawał, jeszcze kawał.
coś.
No to...
Kawałek i w, kawałek i w prawo, no jedźcie. Bo tam jest ta droga idzie, tylko tu była taka przecinka.
Czekaj.
No tu jest prawo.
Ja zobaczę, ja zobaczę tu na, ja zobaczę tu na dół.
Tak się wydawało.
Czekajcie, zobaczę tu na dół. Tu jest droga.
No, no to mówiłem.
Aha, dobra.
Tylko tu jest pniak, uwaga, bo jest pniak na, na wewnętrzny, żebyś się nie... A tu jest...
Tak, bo nam tak...
Widzę, tu jest popra- zmiana szlaku była i tu jest bardziej uczęszczany.
No to...
Myśmy pojechali starym szlakiem, wiesz?
O, tutaj jest o, uklepane, nie?
Tak.
A jak się tego gościa pytałeś, czy pojedzie dalej, to co on powiedział?
Kiwał głową tylko.
Ja wam, ja wam zaraz zadzwonię na policję.
Że tak?
<laughs>
Na milicji.
Nie wiem, czy to tak wyglądało, no ale...
To jest cytat.
Wam kur... Ja wam dam, ja wam dam.
Adasiu, teraz powiedz pełnym zdaniem, co się dzieje. Wszystko okej?
Mhm, tylko gorąco jest.
Bo tak ewidentnie jest szlak, nie?
No.
Tak. I drzewo na szlaku.
Uwaga, pokrzywa po prawej stronie.
Drzewko.
Ale ominiemy.
No Adaś, takie są uroki wycieczki. Chłodniej nie będzie.
Nie no, będzie wieczorem.
No.
Po szesnastej, po szesnastej zacznie się składać.
Będzie o dwunastej w nocy chłodniej.
To nieklimatyzowany jeep.
Tak.
Noc.
No to to samo.
Przepraszam.
To to samo.
Jedno i to samo.
Tak, czeki.
Teraz gdzieś w lewo, nie?
Tak, gdzieś tu zaraz w lewo ma być. Jest jakaś droga.
Ślady są, coś tu jechało, nie?
Tak.
Takie lekkie.
Może myśliwy.
Może.
Myśliwy może być, żeby nie leśniczy.
No to on by miał tu jeździć.
Byleby myśliwy nie strzelał, nie?
Tutaj gdzieś mamy odbić w prawo. Jest.
Drzewo znowu?
Jest tam droga.
Żółty szlak w lewo na drzewie.
Tak, ale my mamy, my mamy w prawo.
A my nie...
A jest tam droga, tylko jest
Aha.
Jest tam droga...
zajebana.
No to przecinka szybko i...
Ale tutaj mamy ten, w lewo i w prawo może pojedziemy, bo tak jest na traku, że powinno się tak da zrobić.
Tak, jest trójkąt.
No.
O kurde. Tak naprawdę musimy do czarnego szlaku dojechać.
Jest tutaj droga, spoko. Wszyscy są?
Tak.
Tak, tak, tak.
O, to już lajtowo. Jest trasa. Chłodno. Tak tam wszyscy jadą?
Tak, wszyscy są.
Jedziemy, jedziemy. Kupieni.
Mają sześć kresek.
To zatrzymujemy się, czy?
Weźmy jeszcze kawałek.
Tu będzie chwilę odsłoniętym będziemy jechać na słońcu.
Jak ja sobie zmienię na chwilę, dobra?
No może... Aha, nie?
Tak.
No.
A. Trzeba.
Skoro się zagrzał. Krzysiek, a tobie jak, jak z tym?
Temperatura cztery kreski.
No to też kurczę. Ta masa musi kurczę robić.
Pewnie, że tak. Masz, wiesz, Adaś waży z dwadzieścia kilo, nie?
<laughs> Adaś, Adaś, ile ważysz?
trzydzieści sześć.
No wow.
Kało, kurde, wiesz. Kało chłopa, kało dzika.
No bo cię słychać, Sławek, weź sobie bliżej mikrofon.
Dobry warchla.
Ja?
Weź sobie bliżej mikrofon.
Ja, ja, jawohl.
Wajkę, river, wajkę.
Coś jest.
Co to za worki, kurwa?
A śmieciorzek.
Przecież kurwa z ludźmi.
Najlepiej w lesie, nie?
Tu chyba na Elkę, nie?
No.
Zjazdy powinno się robić na H.
Na H?
No.
Tak nas Marcin uczył
Proszę, proszę jeba.
Tak, ale jest nawet lepiej.
Rymanowi.
No ale to...
Uwaga, rurka po prawej.
Rurka?
Jaka rurka?
No rurka daleko.
Kurwa, kurwa. A,
A na H, wiem, no ale to ostre zjazdy takie, żeby ci nie, nie hamowało osią, nie? Pewnie o to chodzi, żeby...
Żeby nie zblokowało kół za bardzo, no.
Tak, żeby nie blokowało tyłu.
dziewięćdziesiąt stopni gdzieś.
To chyba tam, tutaj chyba jest dziewięćdziesiąt stopni.
To nie to, co tu minęliście? To, co minęliście tutaj, nie to?
Nie, nie, nie.
Tu ktoś mieszka, kurwa. <laughs> Jakiej?
Jest tam coś do zjazdu?
Tam coś jest w prawo? Nie ma, nie?
Tutaj? Czekaj.
Było to już tam na tym.
Tutaj, tutaj jest w prawo, ale zarośnięte.
a co tu nie ma?
Spróbować?
Nie ma tam w prawo drogi?
Ta jest.
No szlak, tu nie ma nic.
Szlak, szla, szlak idzie koło mnie, tu koło słupa.
Tu, tutaj też jest narysowane koło Pawła Goliska.
Poczek-, poczekajcie, zobaczymy, przejadę się.
To jest. A tam nie ma?
Nie. Nie, bo tam jest wąwóz taki w dół.
Jest tam sens jechać, czy?
Uff, czekaj, pojadę kawałek, pojadę kawałek, zobaczę. Tylko sobie włączę, mam na Elkę, mam.
Ani nie odjedziemy.
Nie wiem, jechać na dół próbować? Najwyżej poczekacie na mnie, wrócę, nie?
No.
To jest spokojnie.
A ja zobaczę, pojadę troszkę prosto, może tam jest jakaś trasa.
Ona się kończy, Daniel, że tam w domu się kończy.
Dobra. Ale ja widzę, że się kończy, ale może jest jakaś...
Szlak jest tutaj, nie? Szlak jest na pewno tutaj.
A, a widzisz go tam?
Tak, ja tutaj jadę po szlaku, mam znaki, mam wszystko.
A jest do przejechania?
Eee, nie. Nie, nie jest do przejechania. Zdecydowanie nie. Nie wiem, czy wrócę teraz, kur...
To jest wąwóz, jak głęboki w
Bo...
Chyba go trzeba będzie górą asfaltem przeskoczyć, nie?
Bo tak.
No tak, no.
Tutaj jest, nie, tu jest extreme w chuj.
Pełnie co jeszcze?
Tu jest extreme jest... Tam się wjebał.
Jeśli pomóc?
Widzę się to.
Nie, nie, nie.
Jak chcesz, to ci pomogę.
Nie, to się...
No to ci pomogę.
I jadę, jadę, jadę.
Tak na szesnaście.
Daniel, Daniel, to jak tam?
Daniel.
Nie ma zasięgu pewnie. Tutaj to ale pieszy szlak. A i to taki pieszy, k***a.
To jest czarny szlak, może wiesz, też kurde oznaczyli na czarno.
Tak, nie na, nie na, bez kozery, nie?
A ja i nigdy.
O, jakiś pan idzie. Co, będziemy jechać do góry?
Tak. Z powrotem wracamy kawałek, idziemy do
A, a Daniel jest gdzieś?
Słyszycie mnie? Ale...
Jesteśmy teraz, no to...
O, Daniel, co tam?
Mówię, że na mapie się droga kończy, ale ona jest tam, idzie dalej. No nie wiem, czy jedziemy zobaczyć, czy...
Poczekajcie. Chyba że tu po prostu... Aha, bo tu nie ma jak ominąć.
Ale tam jest rzeka, Daniel, kurde, nie wiem, czy przejdziemy przez tą rzekę, wiesz?
Uważaj na pana. Byś logo mnie dostał.
Panie, jest tam droga do... dalej? Tędy dojedziemy do Wyżnego?
Bo my w ogóle w złą stronę jedziemy.
Teraz w tą stronę, no.
Na dół jechać.
Do...
Jest... Ty, tu pan mówi, że jest tam droga, chłopaki.
Dobra, no to pojedziemy. Tak jak pan mówi.
A to dojedziemy, czy nie? Dojedziemy. Dobra, dzięki. Można tam jechać. Przynajmniej według tego gościa.
No, wiesz,
Koniem przejechał, kurwa.
pan, pan panterą jechał, tak? Co tak? Ci...
A niechcący tak se czasami, wiesz.
Czy...
No nie. I to nie raz. <laughs> Nie pierwszy raz.
Dzięki. Przejebane, bo tu mieszkać.
I to jeszcze chyba sam, nie?
Chyba sam. Ale taki sympatyczny gościu.
Dobry.
Pieska ma.
Pies się nie opiekuje.
Jasne.
Stary, tam zjechałem na dół, wjebałem się w taki wąwóz. Uuu.
Czy się sam obsrałeś?
Znaczy nie, no stwierdziłem, że przeginka totalna, nie?
A. Mi wystarczy, że pomyślę o tym. <laughs> Adaś, jak tam?
No dobrze.
No i świetnie. Nie ma jak w turystycznych gaciach, a nie w jakichś spodniach, nie?
W związkowej bluzie.
Ty pomyślcie sobie, jak do tego gościa ma karetka dojechać, jakby mu się coś się działo, chłopie. To ty k***a L P R, ty k***a.
Tak.
On ma tutaj dożywocie.
Jakby on tutaj umarł, to nawet by nikt nie zawiadomił.
No właśnie.
Zgniłby razem z chatą.
Je- jedziemy za wykoszonym, czy...
Prawo do traka nam prowadzi, nie?
Coś tam niby jest, nie?
Tomek, ten trak,
Czy próbował, czy, czy... Co?
ten, tom, ten trak, co jechałeś?
Dobra, to jedź. No.
A tu jest normalnie dróżka ładna.
Czekajcie, chyba że jeden pojedzie.
Jedź po tą dróżkę.
Dobra, jedziemy w lewo.
Jedziemy tędy?
No, ten trak może być ciężki, Tomek.
No, jedziemy w lewo. Dobra, okej, w porządku.
Tu jest, tu jest normalna dróżka.
No to ciśniemy.
Jak na razie. Tylko że trak jest gdzie? W dupie całkiem, nie?
Wolniej, wolniej, kurier, bo trak jest na prawo tam odchodził, za plecami go mamy, ale to...
Dojedziemy do, do tej miejscowości, czy nie?
Ale przynajmniej tu coś nagramy, bo tu tego nie ma na mapie, a istnieje, nie?
Dokładnie. Zaraz będziemy do, do asfaltu dojedziemy pewnie.
I można będzie odbić w prawo, nie?
No, teraz odbij w prawo.
Aj, ale dostałem.
Ale Krzysiek, ja się zatrzymam na hasło i rzucę, bo mi kurde strasznie hamuje.
Jasne. Blokuję koła.
A, a, a na cztery jadę.
Ale zajeb...
Kurwa, wąwozy straszne tutaj.
Fajnie tu.
Ale, ale super, nie?
Nie wiem, czy C F K tak skręci, nie? Ale
Skręć.
nie do kolejna jej pomoże, nie?
Możesz. Tak, patrz na lewo, Adaś.
My już jesteśmy tu, <laughs> na dole.
Co ty gadasz?
No.
Okej, tu jest niby droga, ale to nie, jeszcze dalej gdzieś. Chłopaki u góry tam jadą.
No i teraz możemy jechać tu w prawo. Jest tu jak ta, ta fiesta prosto, jest gdzieś droga?
Jest.
Bo tak byśmy do... Bo tak byśmy do...
Chyba na lewo, chyba na lewo, ta, chociaż może. Tam się droga kończy.
Bo tak byśmy do, do, do traka byśmy dobili, nie?
Próbujemy?
No próbuj najwyżej. Chyba że pojedziemy kurier we dwóch i oni tu poczekają, jak chcecie, chłopaki.
Jedź, jak jest coś, to jedziemy.
A tą, a tą dróżką, no to ona dochodzi niby do droga, no.
Dobija.
A idzie wzdłuż, no i potem dobije. Zobaczymy, czy się tam da, dalej.
Tutaj na P na cztery, bo jest trochę wody.
Znaczy jest droga chyba, możecie jechać.
Na razie jest.
Jest zarośnięte jakoś tam strasznie.
Albo to Czekaj, Krzysiu, cofnę się.
Już masz to miejsce.
Dzięki. No, też uwaga.
Przejechaliście przez ten rowek?
Jeszcze Krzysiek.
Jechać? Bo droga tu jest normalnie, cały czas.
Jeszcze, jeszcze Krzysiek, czekajcie.
Chyba.
Jestem, jestem, jadę za wami.
Okej. O, jakie krzaki, kurde. <laughs>
No fajnie. Gdzieś na lewo powinno być, nie?
No.
Tu był jakiś ślad, czy wy chyba taranujecie to?
No, jedziemy, jedziemy, jedziemy po traku, tak jak po, po ścieżce.
Nie, jest ślad, jest. A prosto pojechaliście, czy jak?
Prosto.
Prosto pod, pod górę, nie?
Elegancko, kurwa.
Się na nas panowie chwilę.
Poczekajmy.
Wyłączyłem dowód.
Po, poczekaj trochę, kurierku.
No, kurwa, zagadaj, może dużo.
Stanąć?
No dobra, jesteśmy.
No już są chłopaki.
Uwaga, Krzysiek, bo to kurwa wąwóz.
Jestem, jestem.
Chodź.
Jechać.
Jest uczęszczane, to widać.
No.
To trochę się wąsko robi tylko.
Ale to takie ślady jakby kładowe trochę, nie?
No, tak, idealnie podkłada.
Trochę tak, no. Poczekajcie, drzewo dziwne, ale to do ominięcia. Też wtedy na sto procent nakładam, bo to wyjeżdżone jest. Nie za szybko jadę, bo to?
Jest
Jak tam?
Nie, no dobrze.
okej, jest idealnie.
To chyba tu w prawo powinniśmy odbić, nie?
Tak, próbuj, próbuj w prawo.
No.
Albo dalej, albo dalej, nie tu.
A tu jest koło mnie na wprost.
Dalej, dalej.
Ej.
No.
Tu i do górki tam jest jakiś z tych kładów.
Tak, dokładnie tam.
Tu jest jeden, ale tu też jest.
Nie, czekaj, czekaj.
A tutaj też jest chłopaki w prawo.
Słabe stopni sobie.
A jak szlak prowadzi?
No i teraz y, Tomek tu w lewo, nie? Do góry?
Jedźcie za mną.
Ja tu w lewo nie mam nic do góry.
Nie, no to dobra, to jest pętelka. Albo tędy, albo tędy, dobra.
Tutaj nic nie...
Jedźcie za mną, tam gdzie ja pojechałem.
No dobra.
Taka po prawej stronie patyk staje taki na szpitla.
Okej, dzięki.
Trzymać się prawej strony, bo kolejna.
To wszystko okej, do tego
O nie.
Ja tu czekam na was, bo tu trzeba w lewo odbić.
Podjedź, podjedź. Gdzie Tomek jest?
Żeby wszyscy widzieli.
Proszę, jestem, jestem.
A jest.
U.
To jest...
Naprawdę mocno do tyłu przechyliło.
Ty uważajcie, że kołek tu jest.
Fajnie było, nie? Adam.
Uwaga, patyk.
A.
Jesteśmy z powrotem.
No to jest ewidentnie mocno uczęszczana droga.
Kołek u mnie.
Jesteśmy z powrotem na traku.
I żółte też są, nie?
I czarny, no.
Tylko ten czarny widzę taki nieprzetarty strasznie.
Fajnie było, fajny moment był, nie? Teraz, zarobisty.
No, spoko. Od dziadka spoko.
Dziadek wiedział, że to kurwa, on powinien piątaki kurwa zbierać za wjazd.
Ten może on tym kładem jeździ, a nie.
A to może on nakłada, nie?
Kanama. I wysoką emeryturę kurwa z tego, z ZUM-u. No kurwa, za sześć, sześć piątek.
Ja mam sto dwa. O.
Zatrzymujemy się zaraz.
A ja mam dziewięćdziesiąt dwa.
No, zatrzymajmy się gdzieś.
Kamil, Kamil, Boże. Kamil, Kamil, Daniel, stój.
Kurier. <laughs>
Stać?
No, stój.
Wstanie chwilę, no. Szybko.
Tak.